Wolfio, Wolfio, wstawaj szybko! Strażnik cię, stra, strażnik cię woła, szybko, chodź, zaspałeś!
Co jest? Co się stało? O kurde, dobra, idę, idę.
Dwunasta już jest, co ty?
No jak to?
O, jest spóźnialski.
No tak to!
Do roboty szybko.
Już, przepraszam, przepraszam.
Strażniku, ja go obudziłem, dostanę coś za to?
No nie, wracaj do pracy, już.
Aha.
Ej, Andrew, Andrew, miałbyś może pożyczyć węgiel, bo ja zaspałem i nie wiem, czy dam radę uzbierać do końca dzisiejszego dnia.
Weź spierdalaj.
No dobra, no niech ci będzie, no.
No, nara.
Koniec dnia, zapraszam do mnie oddawać cały węgiel. Ile masz dla mnie węgla?
Dwadzieścia dziewięć.
No dobra, może być, idź do siebie. A ty?
Ja mam trzy staki, proszę.
Jestem zadowolony, idź do siebie.
Strażniku, ja mam dwa staki, proszę.
Nie wiem, skąd wy to wszystko macie, naprawdę.
Strażniku, jest problem, bo ja mam dzisiaj tylko osiemnaście węgla, nie? Oj.
Wiedziałem, że tak się skończy. Odpadasz. Wstawaj do dziury. Jakieś ostatnie słowo?
Na pewno muszę spadać, nie mogę nic innego zrobić, żeby dzisiaj przeżyć.
Jeśli twoi widzowie zostawią suba i lajka w ciągu trzech sekund, to pozwolę ci przeżyć.
Widzowie, proszę, zostawcie lajka i suba, ja bardzo chciałbym dzisiaj przeżyć.